No dzień dobry, cześć i czołem. Ostatnio wrzuciłem na social media taki filmik, gdzie po autostradzie jedzie Toyota z wyłączonymi światłami z tyłu, z podświetloną deską i z włączonymi światłami dziennymi. I teraz sobie siedzę w Toyocie Aygo i chciałem Wam pokazać, w czym jest problem i dlaczego właśnie bardzo często samochody z tego koncernu tak wyglądają na drogach. Zobaczcie, siedzę sobie w Toyocie Aygo, uruchamiam silnik. Podświetliła mi się deska, jak zauważyliście, zapaliły mi się światła. Czyli wszystko ok, tak? A właśnie nie, bo zapaliły się światła do jazdy dziennej. Dopiero teraz, kiedy przełączę przełącznik świateł, zapalają mi się światła pozycyjne, czyli się palą z przodu i z tyłu. No jest to takie troszeczkę niedociągnięcie Toyoty, bo oczywiście najlepszym rozwiązaniem byłoby czujnik zmierzchu czy tam deszczu, że jak zaczyna padać, czy robi się ciemno, to ci się automatycznie światła do jazdy dziennej przełączają na światła pozycyjne. Albo przynajmniej zrobić tak, że w momencie, kiedy jedziesz na światłach dziennych, to nie podświetla ci się deska rozdzielcza, bo to bardzo myli ludzi, co widać na załączanych przeze mnie obrazkach. Czyli co? Tak jest dobrze? Tak jest niedobrze. Chociaż wydaje się, że jest dobrze.